Okej, Rahim, jestem.
Upewnij się, że cię widzą i wiedzą, kim jesteś. Podkradanie się do nich jest kiepskim pomysłem. Łatwo dostać kulkę.
Życz mi powodzenia, mały.
Powodzenia, ziom. Przyda ci się.
Nie strzelaj!
Czego tu szukasz, matkojebco?
Przyszedłem spotkać się z Raisem. Wysłał mnie Brecken.
Brecken? Ten dupek zwierzy? Dobra, czego on kurna chce?
Przyszedłem dobić targu.
Jakiego targu?
Takiego, jakiego dobija się z Raisem, a nie z jego przydupasami.
Dobra, przepuśćcie go. To może być nawet zabawne.
Jak długo się przyjaźnimy, Osman? Przyjaźnimy się od bardzo dawna. Dlatego też tak mnie zaskoczyło, że chciałeś okraść mnie!
Czy ja cię już gdzieś nie widziałem?
Dam ci teraz wybór. Bardzo prosty. Prawa ręka czy lewa? Lewa! To była moja lewa czy twoja lewa? Widać, że przychodzisz z wieży. Czego chcesz?
Chcę dobić targu.
Targu. Za antyzynę pewnie. Przycisnęło was. A co oferujesz w zamian? Hm? Twoje usługi? Twoją lojalność? Potrzebne mi jest i to, i to.
Gadaj z Karimem. To jeden z naszych. Zrób to, co ci powie, a Rais zastanowi się, czy dać wam trochę antyzyny. Rozumiesz?
Chyba nie mam wyboru.
Domyślny.
Spadaj stąd. Co to kurde jest? Koniec będzie wtedy, kiedy ja powiem.
Rozmawiałem z Raisem. Jade ma rację, to psychopata. To właśnie on wystawił do wiatru GRE. A teraz muszę robić, co mi każe. Nie tylko dlatego, że mam taką misję, ale też dlatego, że ma ogromne zapasy antyzyny. Pieprzony.
Chcesz do nas przystać?
Jesteś wreszcie. Rais mówił, że przyjdziesz. Jestem Karim.
Crane.
Amerykanin. Mam wujka w Stanach, w Teksasie. Jesteś z Teksasu? Jesteś kowbojem?
Jestem z Chicago.
Dobrze, panie Capone. Będziemy w stałym kontakcie radiowym. W ten sposób będę mieć pewność, że idziesz tam, gdzie powinieneś.
Czyli gdzie dokładnie?
Wleziesz dla mnie na wieże antenowe i powłączasz modulatory krótkofalowe. Większość moich ludzi jest zbyt wolna, gruba lub nawalona, by wspiąć się na wieżę i nie skręcić sobie karku.
Jak to zrobię, dostanę antyzynę?
To umowa między tobą a Raisem. Ja się nie będę wypowiadać w jego imieniu. Po prostu nie spieprz tego. On źle znosi rozczarowania.
Moglibyśmy się
Spotkałem osobnika imieniem Karim. Jest chyba kimś na kształt majordomusa Raisa, a przynajmniej przydupasem numer 1. Karim polecił mi naprawić dla Raisa kilka anten. Nie ma to jak być chłopcem na posyłki. Crane.
Raportuj.
Spotkałem Raisa. Nie ma wątpliwości, że to Sulejman. To psychopata. Z bezwzględnego polityka zmienił się w pieprzonego watażkę.
Czy wie, że pracujesz dla nas?
Nie, wziął mnie za kolejnego gościa z wieży. Właśnie odwalam za niego brudną robotę, za którą ma mi dać antyzynę.
Zrozumiano. Dalej wykonuj jego polecenia. Pamiętaj, potrzebujemy tego pliku.
Super. Bez odbioru.
Ej, Capone, jesteś gotowy?
Co dokładnie mam zrobić?
Komunikacja radiowa nie działa najlepiej w strefie kwarantanny. Te modulatory wzmocnią sygnał, pozwalając Raisowi kontaktować się z posterunkami w odległych częściach miasta.
Nie tylko Rais na tym skorzysta.
Być może, ale cesarz musi kontrolować swoje imperium.
A teraz popatrz. Boże, ale on cuchnie. Myślisz... Co to kurde jest? Nie dasz sobie rady z nami.
Karim, jestem przy pierwszej antenie.
Jeśli antena nie ma zasilania, musisz je włączyć. W małym budynku u podstawy nadajnika znajdziesz włącznik.
O, co do diabła!
Crane, czemu się drzesz?
Wrzeszczę, bo jakiś zarażony popapraniec z flakami zwisającymi z gardła właśnie się na mnie zżygał.
To cię tłumaczy.
Dobra, włączone.
Dobrze, a teraz zasuwaj na górę.
Szlag by to. Karim! Ktoś zdążył to rozebrać na części. Nie ma tu czego włączać.
Cholera, tego się obawiałem. Dobrze, przejdź do następnej wieży. Jest niedaleko stąd. Zjedź po linie i kieruj się na wschód. Zobaczysz ją.